Cześć, witamy Was kochani. Targi karawaningowe w Düsseldorfie w Niemczech. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby dowiedzieć się, jakie są nowe opcje, poczerpać inspiracje, obejrzeć tiny house, obejrzeć systemy i rozwiązania, których będziemy mogli użyć w naszych domach. Także zapraszamy do fotorelacji, która niedługo pojawi się na naszym profilu.
Do zobaczenia, śledźcie nas.